I cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj z inkubatora przekręcamy właśnie jajeczka. To już mamy 25 dzisiaj, więc 15 dzień, kiedy jajka się inkubują. Dlaczego R? Dlaczego W? Z racji tego, że człowiek ma sklerozę. Rano R jak rano, W jak wieczorem. Dwa razy jajka dziennie są przekręcane. Proszę bardzo. Tutaj są podzielone jajeczka na dwie szuflady, dlatego że górne są zalężone, wszystko jest ok po prześwietleniu. Natomiast jeżeli chodzi o dolne, to nie jestem w 100% pewny, a nie chciałbym komuś dzieciństwa zepsuć. No i tyle na dziś. Inkubatorek taki z trzema szufladami. Jedna szuflada jest na górze jeszcze położona. Temperatura trochę, wilgotność teraz spadła. Temperatura 37,5. Powinno być 37,8, ale zaraz skoczy. I wszystko. Do zobaczenia później. Witamy. Dzisiaj będziemy prześwietlać jajeczka. Już pierwsze jajeczko, które prześwietlamy. Dzisiaj mamy 25. Jak widzicie, jajeczko było zalężone, ale no niestety tutaj nic z tego nie wyszło dalej, ponieważ tak nie powinno wyglądać jajko w tym tygodniu już. O, dobra, jedziemy dalej. No, dzisiaj o, Natala pomaga prześwietlać, tak.
I ja.
O, tutaj jajeczko już jest znacznie lepiej. Jak widać, o, poczekaj, Niunia.
Może być. Poczekaj.
O, tak jak widać, coś się w środku rusza. Też takie stadium jest takie. Tu nie jestem pewny. Tu nie jestem pewny, dlatego zostawimy.
Tata, Iwan.
Już będziemy przekręcać. Tak jest. O, tutaj Natala już następne wyciągnęła. No i to też takie.
Nie.
No.
Nie.
Kurczę, no tak nie jestem do końca przekonany.
Tata, nie.
Wydaje mi się, że chyba nie, chyba nic nie będzie, ale zobaczymy, jeszcze zostawimy.
Tutaj.
Tutaj na dole będziemy mieli takie jajeczka, które nie jesteśmy pewni. O, tutaj też widać, że coś w środku jest.
Takie niepewniaczki trochę.
Ale fajnie będzie.
Trochę niepewniaczki. No jak się wyklują, to tak, to fajnie będzie. To wszystko są niepewniaki. No to
Tylko zależy, czy będzie kurczak.
akurat nie. To już jest niestety do wyrzucenia. O, kolejny.
Do jajecznicy.
No, nitka. Żeby to był pierwszy tydzień, to byłoby super. Natomiast teraz nic. Też. <clears throat> Następne jajeczko. Takie niepewne. Niepewniak.
Tato,
Co? Nie, kochanie, tutaj na tym światełku będziemy robić. Na tym światełku jest dobrze. O, Natala już. O, tutaj kolejne. Też takie wczesne.
Tato!
Co? Dobrze, nie płacz już. Włącz latarkę, będziemy też do twojego telefonu.
Włącz latarkę. Daj. Ja włączę.
O.
Ja włączę.
O, tutaj jest fajnie.
Tak.
Taki drugi tydzień to taki trochę...
Latarka.
Ale widzimy, rusza się. Coś się tam rusza, więc to zostawiamy. Niech dalej sobie. O, tutaj też.
Kliknij się. Tak.
Dobrze, daj to, ten drugi telefon, połóż. O, ale oświetlenie. Oho, wibracje się włączyły, zaraz kurczak wyskoczy. Dobra. Co byś chciała?
Ajo.
Jajko chcesz wyciągać? No to wyciągaj tutaj z góry. Tylko żebyś nie zbiła. No, Natala prześwietla. O, o.
To
Poczekaj, czekaj, czekaj, zostaw, zostaw. O. Tutaj widać kurczaczka, widzicie? Ekipa. Ekipa zdzipa, widzicie kurczaczka?
Wow.
No, zobacz.
No, kurczaczek.
O, tutaj stąd fajnie właśnie dziobek tutaj. Chyba dziobek widać.
Tak.
O.
Jak to teraz to się wykluł.
No, tutaj się ułożył, tutaj przy górnej.
A on jakby się z buta wykluł, to byłoby beka.
Niedługo się wykluje. Dobra, poczekajcie. Musimy to jakoś to ułożyć tak, żeby już ustawiamy na wieczór.
Yeah. O, yeah, you want.
Ja zobaczymy.
Tata.
Poczekaj, kochanie, puść, dobrze? Tatuś będzie to robił, ok? O, tutaj.
O,
Kurczę, o, tutaj ten.
yeah, you want.
Tutaj jest puściutko. Puściutko, chociaż coś niby, ale nie ten wiek. No ale dobra, zobaczymy tutaj. Odkładamy na dolną, mamy podzielone na górne i na dolne. Jeżeli coś jest nie tak, to będzie to nam wyświetlało. No tylko poczekaj chwilkę.
A tutaj? A tutaj co to tak jest? Zobacz, Natala.
Chyba mały gigant.
To.
Zobacz tutaj, popatrz na to.
Jest mały gigant?
Ty mały gigant.
Tam patrz, pod rękę. Zobaczcie.
Mały gigant rodzi się.
No, mały gigant.
Naprawdę.
O, tutaj jest kurczaczek.
Ej, widać już chyba jakby lekkie pęknięcia to wygląda.
Tak, synuś, już lekkie pęknięcie są. Jak to dzieci.
Czyli że Wow!
31.
Jak to dzieci.
Czekajcie na odcinek.
Ej! Tata!
31.
Fuj!
No.
Hej!
Będzie.
Wow, Niunia!
O.
Na dwa może.
Tak to jest już z dziećmi.
To już chyba tak.
Tutaj prześwietlamy, tutaj też wydaje mi się, że będzie.
Jeśli tak samo.
Kurczę, całe ciemne. Natalko, odsuń się, kochanie. Tutaj nie widzę. O.
Nic nie widać.
Tutaj jest pęcherzek powietrza widać i całe ciemne. Nie wiem dlaczego tak to wyszło.
O ja.
Może słaba latarka jest.
Nie wiem, zobaczymy. Zostawimy.
O.
Odkładamy, przekładamy i odkładamy.
O, coś widać.
Wow.
Widać kolejne pęknięcia.
Jak widzicie, tutaj człowiek sam to nic nie może zrobić.
Chyba kurczak.
Jeła.
Taka ekipa jest, że o,
Tata?
Będzie.
niteczki, super. Tu powinno być super, kurczę. O, rusza się?
Ej, o, ja.
Ja nie ruszam.
Tak.
Czy widać?
Widzicie?
No.
Zobacz, jak się rusza fajnie.
Nie widzę za bardzo.
Zobacz, poczekaj, Natalko, nie ruszaj, nie ruszaj, zobacz. O, dół teraz, widzisz? Zobacz.
Wow.
Na dole się ruszył.
I naprawdę coś tam się ruszyło.
No, rusza się.
Jeśli nie, to tak, to tak.
To mały kurczaczek się robi. Układa się mały kurczaczek.
Może wcześniej się wykluczy.
Nie wiem, czy to jest sens, żebyśmy wszystkie jajka
No bo to naprawdę nie
brali. Natalko, tylko bardzo cię proszę, żebyś poczekała, bo ja się boję, że ty upuścisz, wiesz?
O!
Dobrze, prześwietlamy następny.
Chyba tak samo.
O, proszę bardzo, kolejny, piękny.
To tak samo.
Zgaś to światełko. Kolejny, piękne niteczki są. Ruch, o, sobie światło. Ruch też, kurczaczka tutaj jest. Świetnie, super. Super, czyli mamy takie pewne jajka z tego co widzę. To mamy 5. 5 plus tutaj chyba na dole były 2. A resztę no nie wiadomo, zobaczymy. O, proszę bardzo. Obcy próbuje wyjść. Natalko, zostaw to. Proszę. Dziękuję.
O, przyjdzie.
Jest coś.
Myślę, że to przyjdzie.
Coś mamy. Coś tutaj mamy.
Ale nie widać nitek.
Idzie dobrze.
Ja za chwilę wracam.
Nie ma takich niteczek jak tam, ale jest fajnie.
Przypominam, że w 18 dniu będziemy już, przestajemy przekręcać jajeczka i będziemy zwiększać wilgotność. Tutaj też jest, o, kurczak. Jest kurczaczek. Jest kurczaczek, tak. Będzie kurczaczek.
Wow!
Będziemy... Dzisiaj mamy 25, wstawiałem 10 był zamiar wstawić, wstawiłem w końcu 11. Tutaj niestety puste nie jest, kochanie, wiesz, puste nie jest, zalężone było, tylko właśnie nie wiem, czy tutaj
Puste.
O, Alikusi.
nie przestało działać, dlatego weźmiemy je na dół. Nie lubię dawać nie szansy, więc jeszcze te dolne po prostu potem na spokojnie jeszcze prześwietlę, przejrzę i ewentualnie, o, tutaj też jest pięknie.
Tu niteczki piękne. Niteczki piękne.
Tutaj niteczki są, tak jest, niteczki są. Kurczaczek też tutaj się składa. <clears throat> Więc rano było przekręcanie, teraz prześwietlanie. Jeszcze prześwietlamy. O, tutaj też pęcherzyk powietrza jest. Niteczki widać, o,
No widać. No widać coś.
coś tutaj się dzieje. Super. Super. Widzicie, 4, 4, 5 kogutów w sumie mamy na około 40 kurek. I powiem Wam tak, że wszystkie jajeczka, żeby nie skłamać, powiedzmy 90%, 99% nawet jest zalężonych, były zalężone. Po prostu mogło dojść do tego, że mamy zimę. Więc te jajeczka, jak sobie tam leżą, to mogą te, które były zebrane akurat w odpowiednim momencie po zbiorze i od razu przeniesione do pokoju, do pomieszczenia, do ciepłego, gdzie było przechowywane, zbierane, jak były jajka, to wtedy bardzo ładnie wszystko się rozbija. A te, które tam się schłodziły, to już wtedy mogło dojść do uszkodzenia tutaj jajeczka w środku i dlatego, więc tak, jeżeli 50% z tych kurczaków się wylęgnie teraz po tych przymrozkach, co były 22 stopnie, to będę naprawdę zadowolony, bo to też tak wszystko szło na szybciutko, na szybko. No to w ogóle jest całe.
Pęcherzyk, o, mamy go. Mamy go tutaj.
Wygląda na to, że mamy tu kolejnego giganta.
Duży kurczak będzie pewnie, zobaczcie. O. Widzisz, Gabrysiu?
Widać.
Widać. Coś tutaj szybciutko będzie się kluło. Myślę, że w sobotę, dzisiaj mam poniedziałek, więc w sobotę będzie klucie. Zobaczymy, czy będzie w tym odcinku, czy w następnym.
Ciekawe, czy będą się bić.
No, będą się ganiać na pewno, tak jak ostatnio. O, tutaj też jest. Tylko że tak jak widać, tam już są pełne jajka, a tutaj jest tak tylko taki kawałeczek, więc
Trochę coś tam widać. Zobaczymy.
no zobaczymy tutaj z tym powinno być trochę bardziej rozwinięte.
Już był tu.
O rano, to źle przekręciłem jajeczko od razu. Trochę się wychłodzić, to się nie wychłodzi inkubator, mimo tego, że jest otwarty, bo temperatura jest wysoka w domu ogólnie. O, tutaj też widzimy pęcherzyk. Pęcherzyk jest. O, jak ktoś zaraz będzie płakał, jak się przewróci. Już pióra są.
Nawet widać.
<laughs> Zaraz w środku jajko będzie znosiło. O. Dobra.
Fabianek, przestań.
No dobra. Tutaj świecimy następne.
Tutaj jest puściutki.
O. I tutaj
No widać. Coś tam widać.
już to jajko powinno być bardziej, kurcze, bardziej widoczne. Troszeczkę mało jest. No ale dobra. To damy tutaj na dół.
Ciekawe, czy będą pisklaki.
Będą pisklaki.
Będą pisklaki i będą sobie wydawać dźwięki.
Przestań.
Może black metal.
O, tutaj niestety coś było, natomiast za szybko.
Nic nie ma. Było, ale
Tak jak mówię, za mało tutaj poszło. Dalej, nie rozwinęło się.
No to nie.
W sumie nie tu. Tak jest. O. Dobra. O, tutaj też fajnie. W górnej części. Już w oczach mi się mieni od tego światła. Ale tutaj jest... O! Jest kurczaczek. Jest kurczaczek. Jest kurczaczek. Mamy jeszcze 7 sztuk do prześwietlenia. O, tu jest pięknie.
jest niesamowicie.
Tu jest pięknie, pięknie rozwinięty już.
Pisklak. Tak dalej i będzie super.
Pozdrawiam.
Kogo pozdrawiasz?
Widzów.
Widzów pozdrawiasz?
Wszystkich.
Nawet zagranicznych.
Dobrze. Zagranicznych też. Za granicą myślisz ogląda ktoś?
Nie wiadomo.
No myślę, że babcia ogląda.
Babcia ogląda.
Ale na pewno ktoś na wsi też.
Babcia mieszka w kraju.
Na wsi ktoś ogląda też.
No możliwe.
Możliwe.
O, tutaj też jest ładnie.
Piękne.
Nie, no ja mam nadzieję, że za granicą też niektórzy oglądają.
No na pewno. Tego przykryć.
A, bo to jest... Wziąłem tutaj wszystko na W, a dwa jajka na R. Jak już tłumaczyłem wcześniej. Rano i wieczór. No, człowiek ma sklerozę, czy plus był rano, czy plus był wieczorem, więc... O. No tutaj tak, kurczę.
Nie widać.
Pęcherzyk jest.
Pęcherzyk jest, ale nie widzi.
Jest coś, jest coś, coś jest.
No coś nie jest.
Tylko tak jak widać, na niektóre jajka szybciej dochodzą, niektóre wolniej, kurczę. I dlatego też to tak wszystko
Jest problem.
Bo ważne, żeby kurę zniósł.
dodamy do obserwacji dłuższej. A szkoda niestety dla każdego hodowcy, jeżeli po drugim prześwietleniu jest pewny, że już wszystko jest ok, że są pisklaki, a potem ostatnie
Jeszcze trzy jajka. Koniec odcinka.
2-3 dni po prostu i coś się dzieje złego z jajem, i bo różnie to bywa. Na przykład ktoś może wyłączyć inkubator. Jak to miało miejsce pół roku temu u nas.
Oj, tutaj niestety pusty.
O, tutaj niestety, tu jest pusto. Tu było coś, było jajko zalężone było, no i niestety się skończyło.
Należy na jajecznicę.
Więc to nie, z tego już jajecznicy nie ma.
Jajecznica będzie. No niestety.
Nie, trzeba wyrzucić.
To już jajeczka są do wyrzucenia, tak jest, jajeczka, które są włożone do inkubatora, to już wyrzucamy.
Tutaj widać lepiej. Jest lepiej.
O, tutaj widać, widzisz?
O wiele lepiej.
Widzicie? Jak ładnie świeci?
Widać.
O, proszę bardzo.
Widać jak coś.
Mruga oczkiem.
O, jak to słodkie jest.
No i dobra, dajemy na W.
No i
Mam nadzieję, że będziecie
już się kończą.
Oho.
subskrybować nasz kanał.
To super. Super. No i tutaj też będzie. No i dobra.
I dawajcie dzwoneczka z subskrypcją.
O, dzwoneczek z subskrypcją.
I dajcie komentarz, jak się podoba nasz kanał.
Dobra, subskrypcja. Super.
Raczej taty.
<laughs> Normalnie reklama. No i dobra, ile mamy? Ile mamy? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 takich pewniaków, które widzieliście, które powinny z tego kurczęta wyjść. No i tutaj takie niepewniaki, nie wiem co z tym będzie. 2, 4, 6, 8, 10, 11, więc spoko. Było 35 bodajże wstawione z tego co pamiętam. Dzisiaj odłowiliśmy, ostatnio odłowiliśmy dwa jajka przy pierwszym prześwietlaniu, a teraz odłowiliśmy 2, 4, 5 jajek. No i tutaj ta reszta, tak? Więc mam nadzieję, że będzie taki wynik końcowy, tak jak teraz policzyliśmy na górze. No dobra, to co? Kończymy, składamy i wrzucamy.
No.
To co mówimy widzom?
Wow.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i komentarz, jak się podobał film.
Tato. Tato.
No.
Super, dokładnie tak jak Gabryś powiedział. Subskrypcja, łapka i napiszcie, czy się podobało, czy kręcimy dalej, czy nie.
I nie dawajcie łapki w dół, bo się obrażę.
<laughs> Tak jest, się obrazi. Dobra, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, hej.